Howdy, z tej strony PanGospodarz, jak zawsze i tym razem jestem po developer streamie dotyczącym powrót legend, Twitch dropów oraz deszczu. Dropy w tym filmie pominę, wspomnę tylko, że potrwają 3 tygodnie, a każdego tygodnia będą inne nagrody. Wszystko, co będzie omawiane, wejdzie na żywo już 6 sierpnia o godzinie 17. Spis treści macie jak zawsze w opisie, więc możecie skakać do interesujących Was wątków. Szczególnie polecam sekcję o technikaliach audio podczas burzy. W takim razie zaczynamy! Legendy powracają. Po wysłuchaniu community twórcy zdecydowali się na pierwszą testową reedycję mitycznych skinów, które mogliśmy zdobyć w wydarzeniu Tide of Shadows. Wielu graczy, którzy nie mogli zdobyć poprzednich skórek, dostanie możliwość zdobycia nieidentycznych, lecz podobnych. Od 6 sierpnia w sklepie wewnątrz gry będziemy mogli zakupić za krwawicę dwóch łowców. Gad Wojownik, poprzednio znany jako Uczeń Gada, oraz Oskurowywacz, wcześniej Oskurowany. Dostaniemy także legendarne bronie. Harpun bojowy Rumpel Noli. Poprzednikiem było śmigło Noli, a chodziło o śrubę okrętu. Kastet Złoty Osiłek, wcześniej oprawca Monongaela. Bertier Myto Przewoźnika, poprzednio Wiosło Przewoźnika. Scottfield Precision Wyjący Huragan, ostatnio Posępny Huragan. Oraz Oficer Brawler Ostatnia Szansa, wcześniej znany jako Szansa Killiana. Wszystkie skiny przypominają mocno poprzednie wydania, jednak różni je głównie delikatnie jaśniejsze, inne malowanie. Podobnie zrobiono już jakiś czas temu, wydając skiny krukowate, które były odpowiedzią na głośne wołania „Chcemy doktora Plagi!”. Każdy ze skinów będzie można zakupić osobno lub w ofercie bundle ze zniżką. Burza z piorunami powraca. Deszcz pojawi się we wszystkich trybach gry, jednak jedynie na dwóch mapach: rozlewisku Stillwater oraz gardzieli Mamona. Podobieństwo pojawienia się tej pogody będzie różne w zależności od mapy i wyniesie 30% dla Stillwater oraz 20% dla tej drugiej. Czas trwania lekkiego deszczu będzie losowany z przedziału od 2 do 12 minut, a czas burzy będzie za to stały i wyniesie dokładnie 2 minuty. Dzięki temu będziemy mogli dokładniej zaplanować swoje najbliższe działania. Silny deszcz będzie maskować kroki, zmieniać zachowanie zwierząt oraz ograniczy naszą widoczność. Twórcy podczas tworzenia dźwięków do Hunta rozważają wiele rzeczy naraz, zależnie czy chodzi o emocje, ważne informacje z gry, obudowę świata lub realizm. Jednak czytelność gameplayu stawiają na pierwszym miejscu. Duża część developer streamu poświęcono na wytłumaczeniu, jak zmieniono i przeprojektowano podejście w porównaniu do poprzedniej edycji na starym silniku gry. Od designera dźwięku Kristoffa można było dowiedzieć się, że projektowanie tego wszystkiego stanowiło duże wyzwanie, zwłaszcza że wielu graczy narzekało wcześniej na tę pogodę. Odgłosy deszczu są dźwiękiem męczącym i 90% jest po prostu czystym szumem. Dźwięk ten w prawdziwym życiu jest naturalnie pomijany przez nasz mózg, co nazwano filtrowaniem psychoakustycznym. Nasza głowa zdaje sobie sprawę, że te dźwięki są nieważne, więc można na przykład normalnie rozmawiać, nie zauważając dźwięków tła. W grach i filmach jest jednak zupełnie inaczej. Nie czujemy wtedy zapachu, smaku ani dotyku. Podczas słuchania nagrań dźwięków deszczu zaczyna po prostu nam to realnie przeszkadzać. Ciężko jest się skupić, komunikować i zrozumieć, co się dzieje dookoła. Twórcy audio mieli to na uwadze podczas projektowania i wymyślili dość ciekawe rozwiązanie. Postawili na małe, delikatne, dźwiękowe szczegóły, które powinny odróżniać się od tła. Najnowszy CryEngine pomógł zaimplementować deszcz, który podobno będzie działał zupełnie inaczej niż poprzednio. Mówią, że diabeł tkwi w szczegółach. Założono, że powinniśmy dostać różne dźwięki kropel z różnych kierunków. Spod spodu, z boku, nad nami, padające na różne powierzchnie, a do tego różne niuanse dźwięków otoczenia. Zamiast nagrać cały deszcz od nowa, stwierdzili, że lepiej poskładać go z różnych małych dźwięków w jedną melodyjną całość. Nie zrobili tego jednak ręcznie, lecz wymyślili system emiterów dynamicznych, które spawnują z nieba promienie dookoła gracza, skierowane prostopadle w dół w siatce 8x8. Każdy emiter wydaje inny dźwięk zależnie od powierzchni, na którą spadają dynamiczne krople. Pozwala to na hiperrealistyczne odczucia, kompletnie przebudowane w porównaniu do poprzedniej wersji CryEngine. Będziemy mogli więc usłyszeć krople padające na różne materiały na różnych wysokościach, na przykład po prawej, u góry, krople uderzające o metalowy daszek. Po lewej będzie padać na drzewo, a za nami usłyszymy odgłosy wody na tkaninie punktu zaopatrzeniowego. Dodajmy do tego ruch, a otrzymamy unikalne, dynamiczne wariacje dźwięku, które nie będą statyczne i męczące. Tu przytoczę wideo, na którym projektant dźwięku Kristoff tłumaczy, jak to się dzieje.
Alright, so here we got one of the debug views enabled. You can see basically how those spot emitters that I mentioned with all the little drip sounds are generated in runtime on all the different materials. So here we got just the rain on the soil. Then we move to the roof, you can hear it up.
And then move away. You can hear it a little bit on that metal thing. You can hear it on the tree. Yeah, <laughs> I think it's really awesome. It kind of works a little bit like an echolocation. You can kind of hear through the different drip sounds. You can hear your environment. And this, like, we feel like this immerses you in the game very, very well. And yeah, we are quite happy with the result. And for this re-release, we also made it even a little bit better. Like, we realized those drip sounds, they are like the coolest thing about Thunder Shower. So we also, mixing-wise, put a little bit more emphasis on those details and took a little bit less the emphasis away on like the noisy elements. Yeah, because we heard you that playing rain still, after all our efforts, it can be quite annoying.
Dźwięki kropel nie są jedynym elementem składowym całego efektu. Zaimplementowany zostanie także dynamiczny wiatr, zależny od fazy pogody na mapie. Podczas przejaśnień usłyszymy przyjemną, lekką bryzę. Przy burzy za to wiatr będzie słyszalny mocniej, dając uczucie nacisku na ciało naszego łowcy. Z miksu audio będzie także można odczytać, co pogoda robi z otaczającym nas światem, czyli wyginające się drzewa, gałęzie, skrzypiące budynki i inne elementy otoczenia z różnych odległości i kierunków. Do odgłosów kroków zostaną także dodane warstwy dźwięku, które pozwolą mocniej usłyszeć skrzypiące, ciapkające odgłosy brudnych butów na mokrych powierzchniach. Zyskiem dla czytelności będą głośniejsze odgłosy człapiących po deszczu przeciwników. Dużym problemem w poprzedniej edycji była pewna nierówność szans podczas przebywania wewnątrz zabudowań. Łowcy wewnątrz mogli słyszeć lepiej od tych będących poza budynkiem. Twórcy zdecydowali się więc oddać odgłosy kropel grzechoczących o zadaszenie oraz przeciekające strugi deszczu w szczelinach konstrukcji. Dostaniemy więc wyrównane szanse podsumowane słowami: pamiętaj, że jeśli nie słyszysz przeciwnika, najpewniej on nie słyszy też ciebie. Nie wiem, jak to będzie wyglądać w rzeczywistości. Przekonamy się już 6 sierpnia o godzinie 17. Tu puszczę wam teraz film z developer streama już bez żadnej narracji, więc posłuchajcie w słuchawkach, jak będzie słychać deszcz w Luizjanie. A ja żegnam się z wami. Do zobaczenia w deszczu.